Chodź, Kubula, pokażę ci, co ostatnio odkryłem.
Okej.
Szybko.
Pędzę, pędzę.
Musimy trochę zamoczyć dupę.
Okej.
Przyspieszmy kroku. Zobacz na tamte drzewa.
O matko.
Widzisz je? Są wielkie, zbudowane, porośnięte jakimś gównem.
One są...
Zobacz na ziemię przy tych drzewach. Jest taka jałowa.
I wygląda jak gówno.
Z życia.
Ty, patrz, klocek gówna.
Co? Jak to? O, fuj, dotykaj go.
O fu. <coughs> O matko.
Ale śmierdzi. Zobacz, jaka ta ziemia jest tutaj taka splugawiona, taka i jałowa i śmierdząca. I chodzi się po niej jak po jakiejś lepkiej mazi.
Człowieku, duszę się.
Chodźmy dalej, w tamtą stronę zapach jest mocniejszy.
Szybciej.
O Boże, zaraz się zbełtam.
O. Fuj, wszedłem w te gówno.
Idziesz? Idziesz za mną?
Idę. Szybko.
<coughs> Zobacz, co to jest.
O matko.
Ale to wali.
O fu, to jakieś ścieki.
Jakiś wodospad.
Gówna. Patrz! Kolejne gówno, stary.
Załóżmy kombinezony ochronne.
Okej. Niestety nie wziąłem maski gazowej. Masz jakąś?
Nie mam.
O, dobra. Szybko.
Idziemy zobaczyć, co to jest.
O fu.
Jeszcze tylko zerknijmy na tę krainę. Zobacz.
O. O, jeszcze tam rosną jakieś czerwone. Patrz! Tam w wodzie jest jakieś stworzenie.
Gdzie?
Tam. O fu.
O Boże. Pewnie jakiś mutant podziemny.
Chodź szybko. O. O fuj, zanurzyłem się w tym gównie.
A ja w nim płynę. Ale czy ci kombinezon
Ej, dobra. Ej, ej, tu są jakieś drzwi. O matko, zobacz, tutaj.
drzwi? Gdzie? Tu jest jakaś rura.
O matko, wchodzimy?
Chodźmy.
Okej. O fu, jak tu capi.
O.
O, ej stary, tam jest jakieś... What? Co to? Jakieś wejście, szybko.
Nie, ale chce mi się żygać. Tutaj ta rura prowadzi w górę.
Dawaj, wchodzimy.
Płyńmy ją. Mamy kombinezony.
O, okej.
Dobra, idę za tobą. <gasps>
Stary. O, what? Gdzie my jesteśmy? Ty już tak nie capi. Ty...
Co?
What?
Wytyfy.
Lol.
Wait, what?
Siemanko, witamy was bardzo serdecznie w drugim już odcinku Zagrajmy na serwerze MineRim. Dzisiaj ze mną Dekorator.
Dzień dobry.
I dzisiaj będziemy zwiedzać całą, nie no, nie całą.
No dobra, dzisiaj pójdziemy sobie pozwiedzać, trudno.
Okej.
Lecimy. Lecimy.
Fuck, pada śnieg.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki.
Dobra, gdzie najpierw idziemy?
To nie.
Może na bagna?
Na bagna? Po co? Mieliśmy iść do, wiesz, do gdzie?
A, okej, dobra. Wy dzisiaj idziemy do...
Ale czekaj, nie mamy kilofu.
A no tak. A weź ten diaksowy.
Ale no właśnie, kurna skrytka, nie możemy pokazać.
No to ja nie pokażę, to ty weź.
Dobra, to ty idź pokaż naszą farmę arbuzów.
Okej. Która...
Bo to jest życie.
Powiększyłeś ją?
Tak, powiększyłem ją. Idź pokaż naszą farmę arbuzów, a ja wtedy pójdę.
Okej. Tutaj mamy farmę zboża, która jest taka piękna, i marchewek i ziemnioków. O. Tak. Teraz idziemy do farmy melonów i przy okazji sobie je zbiorę. Pam, pam.
Mam coś jeszcze brać, czy tylko ten kilofek?
Masz miecz itp.?
No mam, mam.
Fuck, ja mam na zużyciu, ale no dobra.
Ej, a wiesz co, przydałoby się mi zenchantować ten kilof, mimo wszystko. Może wejdzie jakiś fajny enchant.
A ja... Czekaj, zobaczę, czy mam w skrzynce tej takiej normalnej dwa żelaza, ponieważ potrzebuję na mieczyk, bo ten mam trochę zużyty. Fuck, chyba nie mam. No niestety, nie mam. Masz dwa żelaza pożyczyć?
Tak, mam.
To weź kopsnij, tylko nie będę patrzył.
A ja mam, jest tu w tej skrzynce. O Jezu, znowu ktoś do mnie napisał.
Do mnie tak samo, w tym samym momencie.
Aha, czyli to pewnie Mateusz, jak będzie dzwonić, to się nie.
Albo Damianeszek.
Nie, to na pewno nie Damianeczek, bo kazałem.
Dobra, trudno, walić to, ja nie patrzę.
W ogóle Damian jest na serwie? A ja przecież już dałem to żelazo.
Jest, jest. No wiem, wiem. Mam je. Robię sobie miecz. O fuck.
Twój koń nie dał mi zamknąć drzwi. Jeszcze mnie walnąć.
Dobra, ja zakładam zbrojkę, stary, bo tu...
No kurna, te konie, dlaczego te konie idą do mnie do pokoju, lol?
No dobra, niech sobie tam siedzą. <laughs> Ale patrz, ten też idzie.
No kuźwa, no.
<laughs> Wchodzi ja.
To co za frajery. Dobra, niech się tam seksują, idziemy.
Oni myślą, że twój pokój to stajnia, nie? Dobra, idziemy do enchantu, chodź.
Idziemy, niech.
Czy ty zenchantowałeś?
No dobra. Nie, jeszcze nie, ale czekaj, może ja pokażę, jak to działa mniej więcej.
No. Czy ja tylko...
Enchant jest w mojej produkcji. Mogę się pochwalić?
Pogromca nieumarłych, super. Bardzo fajnie, super, cieszę się.
Mogę się pochwalić, że ja zrobiłem Enchanting Table, czy nie?
Tak.
W takim razie ja zrobiłem ten genialny Enchanting Table.
O fuck.
No co, ty tu nie możesz wejść, jak ja tu enchantuję.
No, mogę enchantować.
O, zenchantujemy sobie. Wydajność 1, to dobrze na kilofie, czy nie?
No, w sumie tak.
A co zrobić, żeby więcej lutu leciało?
Ale nie wiem. Aż więcej rzeczy? To chyba szczęście, o ile się nie mylę.
Mhm. No dobra, to chodźmy.
Czy coś tak...
Idziemy na wyprawę?
Czy co? Co?
Ej, nie, wiesz co, może nie nagrywajmy całej wyprawy. Niech to na razie ta grota będzie taką naszą tajemnicą.
No.
A zrobimy coś takiego.
Przy miejscu, co? Od razu na miejscu.
Ta, ale nie, no nagrajmy jeszcze kawałek, jak idziemy.
Okej.
Albo nie, zatrzymajmy się teraz, żeby nie wiedzieli, w którą stronę mamy iść.
No dobra, to my tutaj robimy krótkie cięcie.
To dajesz.
Okej, jesteśmy już po dojściu do tego miejsca, więc...
No, trochę żeśmy długo szli.
No troszeczkę.
Ja sobie jeszcze wtranżolę sobie arbuza.
Właśnie to jest to miejsce, tutaj mamy... Okej, ja też muszę zaraz... Fuck, super, nie mogę wskoczyć. Mój skill w parkouru jest tak genialny. Tutaj mamy wielki wodospad i właśnie tam kryje się to magiczne miejsce. Okej.
To jest nasza magiczna grota.
Przez przypadek ją znalazłem, ale...
O, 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 o. Tak, Kuba ją znalazł. To akurat trzeba mu przypisać tę chwałę.
Pogratulować. LOL, czekaj, jestem w wodzie. Fuck. Ciężko się tu płynie strasznie.
O.
Okej.
Sam tam jeszcze nie byłem. Znaczy byłem tam, ale nie wiem, jak tam się idzie.
To trzeba jeszcze kawałek przejść.
Ale fajna grota, ty.
No, tutaj trzeba jeszcze kawałek przejść, wiesz o tym.
Wiesz, że robi się noc.
Dobra, jesteśmy już na miejscu, to jest właśnie tutaj.
Jesteśmy na miejscu.
To jest tak jakby dungeon.
Wow, to jest dungeon, to jest taka bardziej taka epicka jaskinia.
Tak, stąd właśnie będziemy, tutaj jest pełno potworów, więc trzeba będzie...
Wpadam w dół.
A będzie tutaj trzeba, stary, bardzo uważnie, bo naprawdę.
Ej, spoko, jestem archerem, mam knockback dwójkę na mieczu i bardzo dobry łuk, więc.
Okej. Tutaj jest grubsza, tak pokażę. Wow, naprawdę epickie miejsce. Ciekawe, czy taka skrzyneczka będzie. Ej, chodź tutaj.
A, ale go trafiłem. A gdzie ty jesteś? Na dole czy
Na dole już schodzę. O fuck!
schodzi?
Już się rzucają, stary, zobacz.
No co ty, jak to już?
No zobacz, no. O, masakra.
O kurna, ej nie, wpłyń na górę, będziemy ich strzelać.
Okej.
Tylko by się przydało tam jakieś pochodnie postawić.
Sorry.
No kurna! Deklu, mam pół serduszka.
Bożeś mi wbiegł pod strzałę.
No i jestem ciekaw jak kurna stałem. No i jeszcze mnie szkielet strzela, super. Albo to ty, nie, to szkielet.
Zabił cię?
Nie, mam dwa serduszka.
Dobra, dawaj, ja się tutaj ochraniam. Fuck, dlaczego przez wodę?
Ja wiem, że ty to zrobiłeś na specjalnie, ja mogę się założyć.
No nie, przez... Fuck, nie mam strzał. Dobra, chodź, wchodzimy, walić.
No tak, jak ja mam trzy serduszka, to ty wchodź pierwszy.
No, wszedłem już.
Tanku, ja ci będę osłaniać, póki mogę.
Tankuję, tankuję.
Pochodnie rozstawiaj.
Nie mam! Fuck, zapomniałem pochodni.
Aha, no dobra, ja mam.
Ale dobra, tu jest glowstone, to wiesz. Dobra, ja zbieram szybko glowstone, ile mogę.
No dobra, ale nie, mimo wszystko przydałoby się tu rozświetlić, bo to jest epicka jaskinia.
Fuck, co mnie strzela, no.
Super to wygląda, jak się popatrzy w górę.
Wytyfy, tu są pełno szkieletów.
Kurna, oni strzały potrafią podnosić, fagasy głupie.
No, bez kitu. Dobra.
O fuck, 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 o fuck.
No co to za gówno? Ej, ja tutaj dedam.
Fuck, fuck!
No, to jest... Nie, tu jest za trudno.
Umarłeś?
Ja nie, ja żyję.
Gdzie moje itemki? O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, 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 fuck!
Dobra.
Nie, ty dziwko!
Ej, ja mam 3 serca, nie?
Itemki mi wybuch. Co za piczo głupi.
Serio? I co, nie masz nic?
No, no nie, no mam nadzieję, że tam coś jest.
Dobra, to tutaj szybko idę.
Fuck, no tu idzie do mnie, no to kurwa, wypierdolę.
Ej, dobra, ja dedam.
No to zapis, no wypierdolę. No. Mam strzałę, będę się strzałą fajtować. No, no kur...
Dobra, ja zrobiłem... <laughs> Ja się bookshelfami obudowałem.
Co ty robisz? Weź się na chwilę, albo nie, ty nie, to ja się wyloguję, a ty tu rozwal. O, dobra.
Czekaj, ja się tylko tutaj ten...
No ale tam moje rzeczy.
Chodź.
Kurna, takie Q stracić. I ten, jak skill off.
What? Czekaj.
No kurna! Fuck, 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 tepam.
Okej.
Fuck! To się kuźwa tepnąłem. Super.
What?
Super.
Tutaj na koksie by trzeba było grać.
No.
No ciężkie jest z peski.
Ej, mam mój żelazny kilof, ale kurna tego diaks kilofa już jeszcze nie znalazłem.
Tam są na dole dużo. Nie, to nie są itemki.
Aby się przydało na sekundę wyłączyć peaceful. Tak na sekundę, żeby tam zejść pozbierać itemki.
Nie, no co ty, to by było chamskie. To może zrobimy tutaj cięcie i trochę się poogarniamy, co?
No dobra. Rób.
To robimy krótkie cięcie. Okej, witamy was po krótkim cięciu. Ogarnęliśmy się tutaj trochę pochodnie porozstawialiśmy.
A, i tam też.
Powybijaliśmy troszeczkę potworków, no i dobra.
Ej, dobra, to co? Najpierw może pozbieramy trochę tego obsydianu.
Tak, ja jeszcze sobie zenchantowałem ten...
Ej, mam nadzieję, że tu nie będzie lawy.
Chyba nie. Nie wiem, niedaleko nie zaszliśmy, więc to, tutaj jest w sumie lawa.
Gdzie?
Tutaj.
Nie no, ale mam nadzieję, że pod obsydianem nie będzie, wiesz.
No, ja musiałem sobie zrobić kolejną zbrojkę.
To fajnie, bo my będziemy mieć już ten. Będziemy mieć jako pierwsi glowstone i jako pierwsi będziemy mieć portal do Nethera.
No, ja już pozbierałem też glowstone'a, znaczy się wcześniej to tylko trochę, więc teraz jeszcze pozbieram. Okej.
Zbieraj, co tu byłeś wcześniej, ja byłem tak tylko, że zobaczyłem, co tu jest. Ale tu teraz się ciemno zrobiło.
No, ten glowstone strasznie dużo daje. A co to możemy zobaczyć? Ej.
Co, ej?
Tu jest jakaś ta grota, zobacz.
Ta, widziałem ją.
Że mam 3 pochodnie, więc trochę po prostu.
Możemy iść do tej dziurki.
To dawaj, wchodź.
Czekaj, ja tylko obsydiana dokopię już.
Ej, tu jest jakieś wyjście, czaisz?
Lol, kopałem obsydian nie tym kilofem, co trzeba.
Ej, wiesz, że tutaj było przejście ten? Że nie trzeba było chyba górą przechodzić?
Jak to przejście? Gdzie?
No tu jest przejście.
Czekaj.
Chodź do tej groty, zobacz sobie.
No idę, czekaj. Co tam jest?
Patrz, tam na końcu. Znaczy tu jest jakieś przejście, zobacz.
Lol. Serio?
No, patrz.
Czekaj, pochodnie sobie ustawię tak bliżej.
A te mi mopki ostro mi... Patrz, tamtą zbrojkę mi całą zjechały i drugą tak samo mi prawie całą zjechały.
O fuck, tu jest wejście. No, tej groty.
No. Patrz.
Ale skąd to jest to wejście?
No z tego wodospadu.
Którędy to? Z tego, co przechodziliśmy pod nim?
Tak. Dobra, w sumie walić to, chodźmy dalej.
O, ale fajnie. Ale teraz to jak się świeci, to to faktycznie widać.
Ej, dobra, ciekawe, czy tutaj będą jakieś skrzyneczki czy cokolwiek. Jestem ciekaw. Powinny być, bo to w sumie jakiś dungeon.
No, wiesz, no niby tak.
Dobra, dawaj.
No to jest taka, wiesz, typu Skyrimowa ta komnata. Nie wiem, czy w Skyrimie były, boże, jakieś komnaty takie.
What? Pełno mobów znowu.
Znowu? No jak?
No zobacz, to one się ciągle tu respią.
Ale na której platformie? Na tej?
Tam, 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 tutaj po wodzie idą.
To w wodzie przecież pochodni nie postawimy, ale tutaj nie ma, chodź tu.
Okej, pędzę, pędzę.
Dobrze, że wziąłem ze sobą te pochodnie, bo serio.
Trochę mi ścina, nie wiem dlaczego. Dobra.
Mhm. Ej, Kuba, co myślisz o poradnikach z Redstone'a?
Nie wiem, w sumie. To już dużo osób ma z tym problemy, nie? A ci się wiesz, takie proste mechanizmy to spoko.
Nie, no bo ja tam trochę ogarniam. Nie, no ja to raczej bym nie robił coś w stylu jak zrobić ciągle dzień na serwerze.
What the fuck. Ale szczerze, dla mnie to było nawet spoko, bo ja nie wiedziałem nawet, jak zrobić, żeby na serwie by całe.
Ale myślałem o czymś takim.
A czy się mi tam, wiesz.
No ja akurat wiedziałem. Ale nie, ja myślę bardziej, jak zrobić coś takiego, jak bez cheatów zrobić sklep z itemami, że na przykład, wiesz, który sklep, ten, że wrzucasz na przykład, nie wiem, cztery diaksy i dostajesz bułkę, no to był taki przykład.
A, no, no, no. Tak, tak. No to by akurat chyba byłoby spoko. No, to by było akurat spoko, bo właśnie wiesz.
Taki sklep.
Ja tam akurat się redstone'em nie zajmuję za bardzo.
A ja to lubię.
What? Co tam jest?
Ale to co, to myślisz, żeby zrobić takie poradniki, coś w tym stylu?
No, mógłbyś zrobić. <clears throat> W ogóle duża jest ta grota, patrz.
Tak myślisz?
No, chodź, idziemy dalej.
No dobra, mam 8 obsydianu, to już nam chyba na portal starczy. Nie, nie starczy.
Ta, starczy, bo to nie trzeba robić takiego.
Do 8? No co ty, czekaj.
Nie, chyba 12 trzeba.
To idzie tak, 4 na boki, 4 na boki, no jeszcze 4 nam brakuje.
No.
Bo jeszcze są 2 na górę i 2 na dół.
Dobra, to kop, bo ja nie mam kilofa. Czy tam kilofu?
To może dam ci pochodnie, ty tu porozświetlaj.
Mhm, a gdzie ty jesteś?
Fuck, biją mnie, kurna, ja przyzwyczaiłem się, że mam łuk tutaj pod tym slotem. Fuck, nie mogę znaleźć łuku w ekwipunku, kurna, znaczy mam go w ekwipunku, nie mam na pasku.
Ej, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, no poszedłem dalej. A ty gdzie?
A tutaj jesteś, spoko. Nie, bo mówisz, że kopiesz obsydian, to tam nie wiem. Dobra, chodź.
Dam ci pochodnie, ty mnie tu rozświetlaj, a ja biorę sobie mój łuk.
Okej, spoczko. Dobra.
Będę miał pod trójeczką i kopię tam.
Dobra.
Czyli wykopię jeszcze 4 i ten, i to wszystko.
No, i trochę tutaj pozwiedzamy.
Mam ten kilof, który szybciej kopie obsidian ponoć.
Fuck!
Trzeba by tu jeszcze za...
Ile tu jest tych gównianych potworów?
Fuck, nie podpala się w wodzie. Mam wywalony.
A ty masz łuk z Fire Aspect?
Jak ja dzisiaj powiedziałem? Ej, nie, no tak. Jak ja powiedziałem, ta płomień 1 mam. Ja mam po polsku, bo jestem Polakiem.
No ja też mam po polsku.
Ej, jak ja ich dzisiaj nazwałem? Kurna, jakoś tak fajnie nazwałem dzisiaj te potwory. Jak ja to zrobiłem?
Nie wiem, nie słyszałem.
Nie pamiętam. Dobra, nieważne.
Never mind.
<laughs> Francuzie. <laughs> Pozdro dla kumatych. Tak się teraz mówi, jak powiesz coś, o czym wiedzą tylko nieliczni.
No co ty?
<laughs>
W ogóle to masz. Dobra, spoczko.
Ej, ale wiesz co?
Hmm?
Powiem ci, że mi się wydaje, że ludzie są wredni.
Dlaczego?
Bo patrz, bo jak oglądasz sobie filmik, na którym ktoś umiera, męczy się w jakiejś grze, w sensie, że cały czas go zabijają, on traci EQ, na przykład w Minecrafcie, co nie? To ty tylko tak, zabijcie go jeszcze raz, a żeby stracił te EQ, a no zabijcie go jeszcze raz, co nie?
Mhm. No w sumie.
Ale jak grasz, to strasznie nie chcesz, żeby ci coś zabijało, tak jak my teraz.
No. Nie, potwory są strasznie gówniane.
Założę się, że
Potwory są tak gówniane.
założę się, że Ej, nie, ale założę się, że filmik by miał większą, nie wiem, by był bardziej zabawny, jakbyśmy cały czas tutaj ginęli i umierali. W sensie, ale nie tak, że tak na chillu czy coś, tylko tak, żebyśmy się jeszcze przy tym wkurzali ostro.
No w sumie.
Bo to ja wszystko tak jak to...
Wiesz co? Ja wolę nie ginąć, tak mówiąc szczerze, bo to jest...
Nie, no ja też nie jest. Z mojej perspektywy to nie jest zabawne, ale z perspektywy...
No dobra, dobra, dawaj, ile masz jeszcze tego obsydianu?
No dobra, już dokopię ten jeden i to by było wszystko. Ile mam?
Dobra, chodź.
Mam 17.
Chodź.
Za tobą?
Człowieku, ja kiedyś chciałem wykopać obsydian drewnianym kilofem.
Ale ci strzała przymknęła przed twarzą.
Wiem.
Dobra, chodź. Myślę, że tam możemy w sumie iść.
Ej, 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 nagraj mnie teraz, nagraj mnie teraz, chodź do mnie. Patrz na to. Lol, słyszysz? Popatrzyłeś się na Endermana, czy co? Bo gdzieś go tu słyszę.
On brzmi jak taki czajnik bezprzewodowy. Co nie?
Ej, weź się na mnie popatrz, weź się na mnie popatrz, popatrz, popatrz na mnie. A tak z bliska, no. Ale nie z przybliżenia, tylko stań bliżej.
No.
Patrz, co mam.
Kartofla, a za tobą idzie zombiak.
Gdzie?
Zombiak.
Mój kantofer, friendu.
Off.
Lagi mam. Do wody skoczę, obok masz wodę.
Naprawdę?
No bo ja strzelam w niego, ty podbiegasz.
No przecież ja robiłem. Oj, dobra. Chodź ty tam, coś jest, tam jest coś.
Czekaj, patrz, jakiego mam knockbacka, ziom. Patrz, jak go wywaliło, widziałeś to?
No nie. Dobra, dawaj szybko, chodź.
Chłopak nie miał ze mną szans najmniejszych. Wbiłeś się w 3 creepery, ziom. Osłaniam cię tu.
Tom, tororom, tom.
4, 5. 5 creeperów.
Fuck! A! Fuck!
Ja mam duży knockback na mieczu i to jest w sumie plus dla Archera.
Was. Ja tam. O, dobra, zdjąłem typka.
A i fajne jest ten podpalanie, że te strzały jak lecą, to też są takie ogniste.
O, nie mam strzału.
Bo przynajmniej jak wiesz, jak ci strzał trafisz, jak strzałą nie trafisz, to ją widać, bo ona się pali, to jest zarąbiste.
Dobra, chodź, lecimy, bo. Co? A i szczerze, najgorsze są te zombie, ale te małe.
Weź te małe
Takie gówniaki małe, naprawdę, to jest takie. One są. Nie wiem, ile one mają HP. What?
10 chyba.
What? Ale lol, jaką fajnie
No mówię ci, że duży knockback, to jest zarąbiste.
Uważaj, czekaj, tylko jeszcze tego debila załatwię. O fuck, fuck!
Tak. Potknąłem się! Ratuj mnie!
Gdzie ty jesteś?
Dobra, żyję, żyję.
No nie, ja dednę, ej, ja dednę, ja dednę!
Ja pochodni nie mam. Dlaczego mi nie mówiłeś, że nie mam założonych spodni?
Bo nie patrzyłem na ciebie. A, może. Jestem zdeorientowany, ponieważ tu jest pełno.
Zdezorientowany się mówi, a nie zdeorientowany.
Jak?
Zdezorientowany.
Dobra.
Ale go chamsko w ostatniej chwili zdjąłem.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Płoń, gnoju.
Ja mam jakieś cofki dziwne, lol.
No, co ty?
No.
Może dlatego, że się komp przegrzewa, jak zwykle zresztą.
Chodź.
Ej, kiedy był odcinek, w którym ja nie narzekałem na przegrzewającego się kompa, ziom?
Szczerze? Nigdy. Fuck! Jakie gówno.
Dobra, to się wytnie.
Co się wytnie?
Tą muzykę, kurna.
Ty to słyszysz?
Tak.
Teraz też?
No jak ci ktoś pokój otworzył czy coś?
W ogóle to będzie słychać strasznie, więc od góry przepraszam za tę muzykę, ale.
Ej nie, teraz już nie słychać.
Dobra, chodź.
Ktoś jest u ciebie w pokoju?
Nie, już nie.
Patrz, jakie ładne jeziorka, aż zrobię mu screena, ziom.
A, świecące boje.
Jeszcze ty, masz takie dwie strzały i wyglądasz, jakbyś miał czułki, ziom.
<laughs> Czekaj. <laughs> Haha, bez kitu.
Autentycznie masz takie czułki, kurwa.
Wiesz, jestem Biedronką. Pam parararam, jestem Biedronką. Dobra. Gdzie ty jesteś?
Widziałeś perfekcyjne tepnięcie się? Za tobą.
Masz jeszcze te enderperły? Bo ja mam jedną.
Ja mam dwie.
Pff, ale żem to zrobił. W ogóle zapomniałem ustawić zegarka, ile to się nagrywa, ale spoko.
Ale po co ci to?
No, wiesz...
Szczęśliwi czasu nie liczą.
Co?
Szczęśliwi czasu nie liczą. Patrz!
Ja nie chcę robić
Patrz, jakie zarąbiste oczka lawy.
Ja nie chcę robić odcinków po 40 minut, nie?
Nie, czekaj, ja muszę zrobić tutaj tego screena, tylko niech mi się trochę czanki doładują, bo... Na razie...
A ja tak myślę, żebyśmy to na części podzielili, na dwie części, wiesz?
Two parts?
Tak, bo w sumie to wiesz.
Ale to jeszcze krótko nagrywamy, ziom.
No co ty, to już z 20 minut ma na pewno.
Co ty?
Dobra, cisnę tego głupiego...
Znowu się na tego fagasa potem popatrzyłeś.
Co?
Znowu się na tego fagasa popatrzyłeś.
No nie.
Bo znowu mi płacze.
No nie, to dlatego, że ty wziąłeś ten enderperł, on zobaczył, że to z jego przodka, nie? I to dlatego. A one wszystkie tam do przepaści spadają.
Czekaj, ja chcę doładować te czanki, bo ja chcę zrobić tutaj takiego ładnego screena.
No ja też zrobię. Pam, okej.
Tych takich trzech jeziorek jakby z lawą, zarąbiste.
Jest screen. Tam jest.
To jest takie... Ej, mamo, zrobisz mi zdjęcie przy jeziorkach z lawą? Dobrze, Kubuś, już robię.
Tak.
Stryk! Ładnie wyszedłem, mamo. Ach, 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 będzie na Facebooczka.
O, spoko, masz to. Będzie sweet focia na Facebooka.
Będzie sweet focie na FB.
Fuck! Ile tego gówna tu jest, matko?
O, czekaj, zrzućmy go tam. Kurna, bym cię walnął, a wtedy byś już nie wstał.
No.
Fuck!
Ej!
No jaki murzyn? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Weź go! Fuck!
Zabił cię?
Tak.
Teraz na mnie idzie! Fuck you, motherfuckers!
Tepaj mnie!
Jaki to jest motherfucker?
Tepasz mnie?
A, no to czekaj, kurna, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Sam się tepnij, OP, Kubula 333.
A jak mam wpisać dopiero na początku ty?
No, nie, po prostu wpisz TP dekorator, bo ja tutaj nie mam jak.
Czy typa wpisałem z przyzwyczajenia na serwerach, tak wiesz. Dobra. Sorki, że tak się tepamy, no ale wiecie, trochę tu jest...
Dobra, powiedzmy, że na dzisiejszy odcinek masz opa, bo tobie bardziej szczerze powiedziawszy ufam niż Mateoradorowi. Wierzę ci, że nie będziesz mi ten...
What?
Nie będziesz się za tobą!
Dlaczego nie mogę podnieść?
Dziwko. Ej, obronił cię! Zostawmy go. Niech się biją. Tyn, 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 tyn.
Tum, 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 tum.
Tyn, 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 tyn. Zabij.
Wygrał szkielet! Brawo! Brawo, szkielet!
Win. Wygrałeś, proszę bardzo, strzałę.
Wygrałeś nic.
Zostajesz skazany na karę śmierci. Jakieś ostatnie słowa? Łoż, kurwa. Ja mam coś dla ciebie.
What? Dla mnie?
Twoje melonki.
Dobra, weź sobie je.
No dobra.
Mamy sporo tych melonów, więc myślę, że tam.
Fuck, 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 fuck you.
LOL. Ej, tu jest jak.
Ty serio w tej jaskini kurna nic nie ma?
No, nie wiem, to jest trochę dziwne ci. O fuck.
To fajnie wygląda.
Fuck. Ej, no gdzie ty jesteś?
Obok ciebie. Czekaj, przyciągnę ich do ciebie.
No Bo ja mam połowę HP.
Tak. O kurna, dlaczego mi się tak laptop przegrzewa? Ja sram.
Super.
Taki quick rage.
Fuck.
Quick rage. Fuck, podpalił mnie, zapomniałem, że te frajery teraz podpalają.
Dobra, chodź na dół szybko.
Czekaj, no co za dziwka. No fuck you, fuck you!
What?
Kuźwa, no umrę, umrę, umrę.
Pomagam ci, pomagam ci.
Zdejmij tego szkieleta.
A tam z trzech jest szkieletów, więc ja tam nie mam szans. Uważaj! Fuck!
Dobra, osłaniaj mi bok, ja... O Jezu, ale przede mną przeleciał teraz.
O, żelazo wypadło.
Żelazo tylko. Fuck you! Za mną, za mną. A ty tu nawet nie podchodź. Chciałbym mieć kurna łuk z knockbackiem, to by było mistrzostwo.
Uważaj.
Lol, ja go nawet nie widziałem, a go trafiłem. Celowałem w tego drugiego, po prostu się uchylił.
A ja chyba dedam. Chociaż nie, może nie.
No co ty, mamo?
No co ty, tato?
Tato, tato, kupa. Trafiłeś kiedyś nietoperza z łuku?
Tak.
Ja właśnie teraz zabiłem nietoperza z łuku.
Ale to jest strasznie trudne.
Widziałeś to?
Nie, bo ja mam 2,5 serduszka i zaraz umrę, więc.
Plus, ja mam 3.
O, teraz mam 3,5. Nie, 2,5, pfu. Trzeba.
A ja nadal mam 3.
Super, mojego łuku nie ma, dobra, nice.
No, ja mam jakiś łuk. A ty tam tych rzeczy nie pozbierałeś w końcu?
Pozbierałem wszystko, a to tylko tyle było.
To może ja ci zajumę łuk. Nie, no bo ja jakiś mam. Ale...
Jeśli chyba moc 1 czy coś takiego.
Nie, no to nie mam takiego.
Nie, nie wiem, wiem, że jak nie pamiętam jak ten.
A nie, mam, mam, mam! Moc 1, mam.
Masz? No to mój.
Bo wiem, że mam tu jeszcze taki, ale to mi ze szkieleta chyba dropnął, bo jest taki tam psuty już.
No, to jest mój, no.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia, nara, papa.
A ten moc 1 jest dobry ogólnie?
Co, w sumie... Chyba na 3 szoty ściąga.
Kurna, co jest, kto jest?
Dobra, czekaj, tutaj szybko.
Ja to bym chciał sobie zrobić, kurna, zbroję Prot 4.
Diaksową.
No. Jak zbroja Prot 4 i kurna koksisz.
Ja kiedyś miałem na takim serwerze z gildiami, nie? A to jest strasznie trudno w sumie wyenchantować. Ja chyba miałem tak.
Nie, to co podobno najlepiej opłaca się enchantować książki i jak masz na przykład dwie książki na Prot 2, to ci się składa na Prot 3.
Tak, no.
Widziałeś, jakie mam ciernie zarąbiste, a on mnie strzelił z łuku i dostał damage. No podobno ten enchant jest do dupy.
Czekaj. A tutaj nic nie ma w ogóle, to może tylko jest taki, wiesz.
Też mi się tak wydaje, że to jest
Może takie jest, wiesz, po prostu.
taka lokacja dla ozdoby.
No, to co, kończymy?
Ja zobaczę. No możemy tu kończyć, potem jeszcze pozbieramy trochę tego glowstone'u i wrócimy do domu.
To chodź tutaj się pożegnamy.
Ej, tam już jest gras już.
No dobra, chodź tu się pożegnamy. Idziesz do mnie?
Idę do ciebie. To jest taka grota nietoperzy.
Fuck!
Czekaj, patrz, ja ich zepchnę. No kurna, nie trafiłem go, bo lag.
Weź go!
Już. Podleciał do ciebie.
Uważaj za tobą. Dobra, dobra, to co?
Dobra, nara.
Tak, nara, trzymajcie się, cześć.